Cześć, witam Was w nowej serii Wysportowanych, gdzie profesjonaliści pokażą Wam, jak wykonać pewne czynności w sporcie. Dzisiaj będziemy trenować akrobatykę razem z trenerem Borysem.
Siemaneczko, zaczynamy dzisiaj salto w przód. Zobaczcie, co mam dla Was. Zanim zaczniemy robić salto, pamiętajcie o rozgrzewce i odpowiednim miejscu do ćwiczeń. Mogą być jakieś materace, parki trampolin albo przystosowana do tego sala. Pierwszym ćwiczeniem oczywiście jest zwykły przewrót w przód, tylko dodajemy złapanie się nóg w przewrocie. Przysiad podparty, pupa do góry, chowamy głowę, łapiemy nogi, przewrót, wstajemy. Powtarzamy to ćwiczenie kilka razy sobie, żeby się przyzwyczaić do obrotu. Kolejnym ćwiczeniem jest naskok, który pozwoli nam się wybić w górę, złapać odpowiednią rotację. Naskok robimy z biegu, wyskakujemy do góry, podnosimy dwie ręce do góry, lądujemy, wybijamy się i cały naskok mamy już zrobiony. Kolejnym ćwiczeniem, jak opanowaliśmy naskok, jest panterka. Do tego przyda się materac. Im grubszy, tym lepiej, bo będzie przyjemniejsze lądowanie. Panterkę robimy z naskoku, chowamy mocno głowę, klatkę, upadamy na plecy sobie. Kolejnym krokiem jest przewrót przez materacę albo jakąś przeszkodę. Im wyższa przeszkoda, tym lepiej, bo wyżej wyskoczymy, salto później będzie wyższe, ładniejsze. Robimy sobie jak na początku przewrót przez materacę, łapiemy nogi, lądujemy na nogi za materacem. Kolejnym krokiem jest już próba pierwszych salt. Skończymy je sobie na razie w siadzie na jakimś podwyższeniu materacu. Pamiętamy, żeby kolana były szeroko, żeby nie stracić zębów, bo dentysta drogi niestety. Uf. Po opanowaniu wszystkich elementów jesteśmy gotowi, żeby zrobić salto. Jeśli macie jeszcze problem ze złapaniem rotacji, pokażę Wam szybkie ćwiczenie, które Wam to ułatwi.
W tym ćwiczeniu przyciągamy jak najmocniej klatkę do kolan. Im szybciej to zrobimy, tym szybciej później kręcimy się w salcie.
Dobrze, jesteśmy gotowi już, żeby zrobić salto, więc przechodzimy do tego elementu. Jazda.
Tak wyglądała nauka salta w przód. To był taki przyspieszony poradnik. Jeśli chcielibyście się więcej nauczyć, zapraszam do mojej sali w Łodzi, Flip Point. Tutaj będzie Instagram, w opisie też.
No i słuchajcie, jeżeli chcielibyście poznać kolejnych profesjonalistów, którzy pokażą Wam, jak wykonać dane elementy, niekoniecznie tylko z akrobatyki, napiszcie w komentarzu, zostawcie subskrypcję. Dziękuję Wam bardzo, no i do zobaczenia w kolejnym poradniku.